Siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie, tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś lecimy z kolejnym odcinkiem naszego najnowszego D L C do gry Diablo cztery o nazwie Vessel of Hatred. Po ostatnim odcinku, który był tak naprawdę wprowadzeniem pełnym cinematików, dziś ruszamy z kampanią główną i moi drodzy, z takich ciekawostek to ubrałem skrzydełka, bo o tym zapomnieliśmy w ostatnim odcinku, a również wybrałem build dla naszej spirytystki. Macie go w opisie tego materiału, więc moi drodzy, nie przedłużajmy tego, ponieważ ostatnio w ogóle praktycznie nic nie graliśmy i zobaczmy, co ma nam do opowiedzenia ta historia do przedstawienia.
Cóż to za szara, bezbożna egzystencja? Z tobą i Horadrimami jest właśnie ten problem. Takie myślenie zawsze prowadzi do pychy, a pycha kroczy przed upadkiem. Lorath coś o tym wie. Pochował własnego brata. Wygnał tę dziewuchę Neirelę. Jedyną pociechę znajduje na dnie butelki. Uważaj, podróżniczko. Sąd czeka was oboje. Poza murami miasta nawet wielebna matka nie powstrzyma ręki sprawiedliwości.
Ten pomyleniec pewnie już wysłał swoich fanatyków w pogoń za Lorathem. Oby staruszek wciąż żył.
Okej, moi drodzy, widzę, że ten gościu wiedzie tutaj jakiś prym i jest bardzo szemrany, a my teraz chyba lecimy po Lorata. Tak. Siadamy na naszego najnowszego wierzchowca. <laughs> Łe, łe, nie ma bidy. Lecimy na tygrysie. Moi drodzy, oczywiście jeśli macie ochotę, to zapraszam was na Twitcha, bo tam Dzysku streamuje na kanale EatMyDust T V. Zysk. Link macie w opisie. On tutaj już naprawdę chyba będzie cisnął dość solidnie, ponieważ wczoraj streamował. Niestety w tym tygodniu w późnych godzinach. Zobaczmy, do czego zdolna jest ta postać w ogóle. Więc tak, zapraszam was bardzo serdecznie. Myślę, że Zysk mocno wyprzedzi mnie, bo tam będziecie mogli doświadczyć bardziej, że tak powiem, endgame'owych rzeczy niż,
Ilu zabili rycerze? To obłęd!
niż samej fabułki. A do siebie zapraszam oczywiście na fabułkę.
Nie stój tak! Pomóż mi!
Nie ma pomocy.
Potrzebuję więcej wigoru.
Levele lecą jak szalone. I jest chata Lorata.
Ty! Dlaczego zbliżasz się do domu znanego heretyka?
Jeszcze raz nie odpowiesz, to zgrzeszysz tak jak inni potępieńcy. Zapytam po raz ostatni. Co wiesz o Loracie Narze?
Wiem, że to odludek i pijaczyna, ale na pewno nikogo żywcem nie pali.
Gładkie kłamstwo z ust grzesznicy. Czeka cię pokuta!
Oj, oj, oj. Chyba się zdziwisz, Andrzej.
Potrzebuję więcej wigoru.
Potrzebuję więcej wigoru. Ginąć. Ginąć. Dobra. W ogóle teraz dodali jakiś system run. Co my tu mamy? Pałka, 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 glewia. Czyli my glewiami gramy. Pyk, od razu pancerzyk. Zmienimy sobie giwerkę od razu, żeby więcej D P S. O Jezu! <gasps> Jezu! Ale kloc mnie przestraszył. Klocu!
Skończył mi się wigor.
W ogóle ten wigor cały jaki kolor ma szary taki, nietypowy.
Skończył mi się wigor.
Wszystko na przemiał bierzemy.
<laughs> Szkoda, że nie przybyłaś chwilę wcześniej.
To to jest?
Nie. Mam złamane kolenie. Nie, nie mogę chodzić.
Gdzie jest Lorath?
Nie wiem. Nikt nie wie. Już trzeci raz przyszłam tu go szukać. Pierwszy raz mnie przyłapano. Przyniosłam wieści dla staruszka. Znaleźliśmy Neyrelle.
Neyrelle? Nic jej nie jest?
Mój przyjaciel ma na nią oko. To kowal imieniem Racheir. Największy człowiek w Gakule. Będzie wiedział, dokąd poszła.
Podróżniczko, zawsze pozostawiasz za sobą tyle ciał. A to kto?
Wielebna matka tu przyszła.
Przyszłam szukać pomocy. Ten Horadrim, Lorath, owszem, był bluźniercą, ale solidnym. Widzę, że go tu nie ma. Gdzie Neyrela?
I niby teraz miałabym odpowiedzieć?
Odejdź, Pradio. Twoi rycerze są już martwi. Nie ma sensu do nich dołączać.
Moi rycerze? Masz mnie za kogoś, kto poleciłby pobić kobietę niemal na śmierć? To sprawka Urivara, nie moja.
Kim jest Urivar? Co o nim wiesz?
Był jednym z wielu wiernych, kolejnym rycerzem maszerującym przez piekło. Bez imienia, bez oblicza. Nie wiedziałam, kim tak naprawdę jest. Aż do teraz. Pokutnik błaga o przebaczenie, a Urivar pali go żywcem. W tym czynie nie ma wiary ani odkupienia. Jest jedynie ego.
Nie powstrzymałaś go.
Nie powstrzymałam, ale rozpoczął wojnę o serce katedry. Jeżeli będę próbować ocalić każde życie, przegram tę wojnę. Nie jestem twoim wrogiem, podróżniczko. Nie byłam, gdy cię błogosławiłam, ani gdy przelewaliśmy razem krew na ulicach Kaldeum. Teraz też nie jestem. Widzę, że umysł masz zatruty niechęcią wobec mnie, ale z czasem zaakceptujesz prawdę. Wszyscy w służbie światłości muszą działać razem, aby nie umarli samotnie w zimnie.
Nie ma sensu z nią rozmawiać. Po prostu idź. Znajdź Racheira. Nic mi nie będzie.
No dobra, moi drodzy, idziemy do tego całego Racheira. No nie ma się co dziwić, że tutaj nasz główny bohater, czy bohaterka w moim przypadku, nie ma zaufania do Pradi po pierwszej części gry, a zobaczcie tego tygrysa, jest czaderski. <laughs> Strasznie mi się podoba. Zobaczmy jeszcze tylko itemki, buciki mamy chyba lepsze. O, tutaj mamy właśnie naszą, to jest glewia, co to jest? Magiczna broń, ale mniejsze ten. O, tutaj mamy przeżyweczkę, pyk. Tutaj mamy buciki takie same, szybkość ruchu, pancerz, dobra. E, d, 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 odpalamy. No nie ma się co dziwić, że nie ma zaufania do tej naszej koleżanki Pradi. I fascynuje mnie ten cały Urivar, bo wygląda na to, że on był tym żołnierzem zesłanym do piekieł podczas bitwy między Lilith a Inariusem i teraz przeżył to i nagle zyskał w oczach innych. Dość mroczna postać, zobaczymy, gdzie się to potoczy. A do Pradi ja osobiście nie mam zaufania.
Wracaj do kolejki! Jeśli chcesz wejść, musisz poddać się badaniu jak my wszyscy!
Jezu, jaki tu jest młyn. Jak ja mam tu wejść? Jakie badanie? Hop.
Mówiłem. Proszę Nie ma pieniędzy, nie ma towaru. Kto chce mieć ostrze, musi zapłacić.
Dobra, idziemy dalej.
Kowalstwo godne żelaznego wilka. Topory, pancerze, garnki i patelnie.
Czyżby to był nasz Urivar? Nie, nie, przepraszam. Raheir?
To twój szczęśliwy dzień. Wygląda na to, że go znalazłaś. Mam nadzieję, że to nie szewczyni cię przysłała. Ma takie dobre serce. Raz załatałem jej framugę, a teraz przysyła do mnie każde biedaczysko potrzebujące cieśli. <laughs> Tylko nie do końca...
Jestem tu w sprawie Neireli.
A, czyli jesteś znajomą Lorata. Wejdźmy do mojego warsztatu. O niektórych rzeczach lepiej się mówi na osobności i w wygodzie.
No dawaj, dawaj. A, tu jest interakcja. Myślałem, że tutaj jest wejście do budynku.
Faj, mamy gościa.
Tak, tato.
Proszę, jego córka.
Chodź, chodź, siadaj. Lepiej mi się myśli, gdy pracuję. E, Faj, widziałaś moje... Aha, to moja córka, Faira. Możemy mówić otwarcie, nieprawdaż?
Podobno masz wieści o Neireli.
Tak, nasz znajomy Lorat podążył jej śladem, ale odpuścił. Nie powiedział czemu ani dokąd się wybiera, ale ja ją widziałem. Pojawiła się w mieście kilka tygodni temu.
Jak... Jak wyglądała?
Nie musisz być taka ostrożna. Wiem, co ma ze sobą. Wiem, jaką cenę zapłaciła. Ostatnio, gdy ją widziałem, szukała przejścia przez rzekę. Do Nahantu.
Co takiego? Pozwoliłeś jej pójść samej? Nawet nie zaoferowałeś pomocy? Co z tobą nie tak?
Hmm. E, moja droga, podasz mi dłuto z zestawu?
Tak, tato.
Faira to podrzutek. Ofiara okoliczności, a może zaniedbania. Wziąłem na siebie odpowiedzialność za opiekę nad nią i nad tym miastem. Tak jak ty, Lorat i Neirela podjęliście się nieść brzemię stworzenia na swoich barkach. Nie zamieniłbym jednego na drugie. A ty?
Zapewne nie.
Za bardzo się przejmujesz, przyjaciółko, ale to dobrze o tobie świadczy. <laughs> Jeśli będziesz czegoś potrzebować w czasie pobytu w Gaakul, możesz na mnie liczyć.
Wrócili. Zostań tu, Faj. Jeśli kłopoty zapukają.
To pójdę do kryjówki, jak kazałeś.
Grzeczna dziewczynka.
Nie wiem jak wam, drodzy widzowie, ale mi strasznie pasuje i podoba się dubbing naszej spirytystki. Wokal, super. Strasznie mi się podoba. A ci gdzie biegną? A tam, dobra, to biegnijmy, biegniemy za nimi. Łe!
Strażnik! Ilu ich jest?
Jest ich więcej niż zwykle! Brama nie wytrzyma!
Nie mogą dostać się do miasta!
Otwierać mnie te drzwi! I się nie dostaną.
Są poza!
No bijrzesz. Nie wiem, czy nie podniesiemy sobie tego poziomu na trudny, żeby troszeczkę więcej dropów zyskiwać. Wiecie, ja miałem długą przerwę od grania w Diablo, więc brałem, bałem się, żeby tutaj nie kasztanić, zwłaszcza że my gramy z naciskiem na przechodzenie tak naprawdę fabuły.
Jesteś tak waleczna, jak mówił Lorath. Ale to jeszcze nie koniec. Chodź.
No idziemy czy nie idziemy? A, gościu zniknął po prostu, dobra.
Plugastwa. Sama miazga i kości. Nie damy rady. Zaraza zaczęła się w Nahantu. Możemy jedynie ograniczyć liczbę zakażeń.
Powiedziałeś, że Neirela udała się do Nahantu. Muszę za nią podążyć.
Wiem i obiecuję, że ją znajdziemy, jak tylko Ga'Kul będzie bezpieczne.
Czyli standardowo pomóż mi, ja pomogę tobie. Ej, no dobra, niech będzie.
Wracaj do piekieł! Biorą wszystko.
Dobra, musimy iść na górę.
Ciała, sprzęt. Do diabła nawet trawy nie oszczędzają.
O, o, o. Zbieramy wszystko już na start. Później się przyda. O.
Skończył mi się wigor.
Fajnie, bo te kuleczki mają teraz nowe oznaczenie na mapie.
Jeszcze chwilę.
Są troszeczkę lepiej widoczne moim zdaniem.
Potrzebuję więcej czasu.
Każdy pokonany to kilkanaście ocalonych żyć.
Potrzebuję więcej wigoru.
A, tu na dole jeszcze mamy.
Potrzebuję więcej czasu.
Trzeba to wyczyścić. Fajnie by było od razu zrobić ten questik tutaj. I nie wiem, drodzy widzowie, bo na razie troszeczkę tak będziemy starali się wyspidować, żeby codziennie w miarę wychodziły odcineczki.
Jeszcze chwilę.
Przepraszam, że czasami tak późno, no ale wiecie, życie też rządzi się swoimi prawami, mam pewne obowiązki, więc czasami może być tak, że ten materiał wyjdzie gdzieś koło dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, może nawet później, bo jeszcze to wszystko muszę zrenderować i wrzucić wam. A nie są to proste i szybkie rzeczy, procedury.
Mam za mało wigoru.
Ale możliwe, że jak będę miał już troszeczkę więcej czasu i ustalimy stały harmonogram tak naprawdę tych materiałów, który będzie dostępny na naszym Discordzie, do którego macie link w opisie, to będę sobie expił, żeby was nie zanudzać poza odcinkami, tak żeby całkiem sprawnie to szło nam.
Potrzebuję więcej czasu.
Chodź, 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 chodź. O, glewia. I ostatni spocik.
Skończył mi się wigor.
Na wschodzie jest szczególnie dużo zepsucia. Pozbądźmy się go, by się nie rozprzestrzeniało.
Zobaczmy sobie mapkę. A, bo to jest szept w ogóle, dobra. Nie pamiętam, ile expa jest za takie szepty.
Jeszcze chwilę.
W sumie zostało nam malutko. A nie, dobra. To już chyba finish. Nie, dobrze, tutaj, hop. I mamy setę. Super.
Potrzebuję więcej wigoru.
Dobra, i to jest... A, jeszcze mamy tu kolejne spoty. Trzy, o matko. Dobra. O Jezu, tych wybuchających <laughs> bombek nienawidziłem.
Potrzebuję więcej czasu.
O, mamy siódmy level, super.
Albo mi się wydawało, albo generalnie już nie ma w Diablo... <laughs> Wyjdę na batona teraz, ale trudno. Nie ma setnego levelu. Jest teraz chyba max pięćdziesiąt, a potem wlatują te chyba ala paragony. No zobaczymy. Ja już nie pamiętam, moi drodzy, musicie mi wybaczyć. Ostatniego sezonu nie grałem. Dlatego też może i cykałem się tej rozgrywki, dlatego teraz perkamy na normalu. Ale na spokojnie sobie to przejdziemy. O! Nie lubimy tych zasysaczy krwi. Healujących się mobków. Dobra, i ostatni spocik. Oj. Nie chciałbym kory, kora tutaj wywalić. Dobra, mamy to. I tu na dół.
Dobra robota.
Musimy wyjść z tego placka.
Teraz na most. Tam jest najwięcej pustowników.
Jeszcze. Na most.
Jeszcze chwilę.
Nadchodzą kolejni! Zginiemy!
Nikt nie zginie.
Her!
Tylko dwóch strażników? Gdzie reszta?
Wciąż atakują! Każdego zabitego zastępuje dwóch kolejnych. Zostaliśmy tylko my.
Spokój. Spokój. Dokończymy tę walkę, a potem ja stawiam w karczmie. Słyszysz?
<laughs> O! Żyj, chopie! Musisz się napić w karczmie! Z Rejharem. Bronimy ich. Nie mogą zginąć. Nie, precz z łapami. Ale się rozeszło towarzystwo. Czy mi się wydaje, czy jednego chłopa już nie ma z nami? <laughs> Nie, jest, dobra, jest dwójka.
Idą kolejni. Oczy szeroko, plecy razem.
W ogóle tak jestem ciekawy, czy jakbym poszedł teraz na przykład na, na te krwawe odłamki, jak to się tam nazywało chyba. Czy tam level teraz by na przykład poszedł. Ale już nie będziemy tego sprawdzać, dopóki nie wypuszczę tych trzech, czterech odcineczków z tego Diablo. I co, finito?
Utrzymać pozycję!
No taka widać typowa walka pod przerywnik. O, ale wypadł. To co to jest?
Potrzebuję więcej wigoru.
Ło, mini boss.
Na oddech Akarata! Razem ścinać!
Oj, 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 oj. Problemy. Dobra, jakoś to idzie. Łe. Dobra, mamy pierwszy żółty przedmiot. Mamy nowy level. No i
Cholerstwa.
nie udało się.
Wytrzymaj, strażniku.
Nie wytrzyma.
Koniec. Będziemy pamiętać. Jest gorzej niż myślałem. Pustownicy są silniejsi i liczniejsi niż kiedykolwiek. Obiecałem, że zabiorę cię do Neireli i mam zamiar dotrzymać obietnicy. Ale jeśli pustownicy znowu zaatakują Gea Kul, jeśli Faira...
Rozumiem. Idź. Zajmij się córką.
Dziękuję, przyjaciółko. Spotkamy się gdzieś dalej po drodze i znajdziemy Neirelę razem. Przysięgam.
Neirela płynęła łodzią. Ze starego mostu będzie dobrze widać rzekę.
Czyżby cutscena?
Mimo że nie stronisz od mroku, w oczach katedry dokonałaś wielu szlachetnych czynów. Rozumiem, dlaczego Pradia tak długo cię tolerowała. Jeśli jednak Kościół ma przetrwać, musi bezwzględnie przestrzegać zasad. Reguły dotyczą wszystkich albo nikogo. Tylko w ten sposób można budować zaufanie. Heretyczka Neyrela uniknęła boskiego osądu, dzierżąc ten sam kamień dusz, który ukradła naszym pobratyńcom umierającym w piekle. Gdzie jest ta dziewucha?
Nie widzę powodu, by pomagać ci w poszukiwaniach, rycerzu.
Ile żyć poświęcisz, by odnaleźć Neyrelę? Czy jej życie jest warte więcej niż jego?
Ty draniu!
Mili lilembif tu sud, tu kudo marf solami, akrat cirs chan, mili dumbis ishit, mili lilembis tu sud, su kudo marf solami.
Neyrela?
Niebiańskie prawo obowiązuje wszystkich, bez wyjątków. Wypalcie mrok!
Kim jesteś?
Tym, który uratował ci życie. Mów mi Eru.
Eru. Dziękuję. Ale dlaczego? Dlaczego mnie ocaliłeś?
Jesteś spirytystką, tak jak ja. Wzajemnie się sobą opiekujemy. Co cię sprowadza do Nachantu?
Szukam mojej przyjaciółki Neireli. Jest tu gdzieś z więźniem. Niebezpiecznym więźniem. Muszę się upewnić, że nic jej nie jest.
Hmm. A więc powinniśmy jej poszukać.
No dobra, moi drodzy, powiem wam tak, ten Urivar to jest dobry psychol, a generalnie zapowiada nam się naprawdę soczysta rozgrywka, ale to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał, moi drodzy. Postaram się, by następny odcinek wyszedł już jutro i tak do soboty, a tymczasem życzę wam miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy oglądacie ten materiał. Dajcie znać, co sądzicie o tym dodatku i do zobaczenia w nadchodzących materiałach. Trzymajcie się ciepło, yo!